Cześć, siema, słuchajcie, dzisiaj, słuchajcie, zagramy sobie w Among Us, słuchajcie, kilka gierek to sobie pogramy, no i słuchajcie, będzie fajnie, no, myślę, że będzie fajnie, więc lecimy do Brawl Starsa. W ogóle tutaj mam takie gierki jeszcze, nie wiem, kiedy ja w nie zagram, ale może kiedyś. <coughs> Dobra, lecimy do Among Us. Dobrze. Więc słuchajcie, już lecimy. Okej. Okay. Na samym początku coś takiego. I słuchajcie, jeśli macie weekend, to słuchajcie, macie szczęście. Pozostawcie łapkę w górę pod tym filmem, co w ogóle teraz wtedy rzucę. To słuchajcie, dajcie łapkę w górę. A my słuchajcie, lecimy tutaj. Okej. Więc lecimy na tą mapkę, na której lubię grać. Lubię tą mapkę w ogóle. Dobra. Ja oceniam może osiem na dziesięć. A czemu nie? Dobra. Chyba już zaczynamy gierkę. W ogóle taki lubię być. A nie, jeszcze. <coughs> Hmm, dobra. Ej. A, musi się tylko odpalić. Hmm. To trochę musimy poczekać. Ja impostorem! Co? Co? Dobra, wybieram. Dobra. Oni nie będą chyba podejrzewali. Hmm. Dziwna sytuacja. Ja bym to musiał wyjaśnić. Dobra. Lecimy. Dobra, nikt nie widział mnie. Więc szczęście. O. Ile już ludzi umarło? To jest... To jest dobre. <laughs> Dobra. Dobra. Głosujemy może na tego? Na tego.
Tak tyle minut? A sto pięć minut jeszcze zostało? Ale beka. Hmm. Ja nie mam pytań. Nie wyleciałem. Ale fajna animacja. Ale fajna animacja wam powiem. Dobra, teraz do kuchni pójdziemy. To jest jakiś mój chyba mąż. Jakby mój mąż gotował. O nie. To się nazywa kitchen. Hmm. Hmm. Gdzie tutaj iść? Ale tutaj bardzo dużo sekund minęło. I wygrałem gierę! No, gratuluję. Dobra. Więc lecimy do drugiej gierki. Do drugiej gierki tutaj polecimy. Dobra. Więc rozpoczynamy kolejną gierkę zaraz. Napiszcie, czy wy lubicie Among Us, bo słuchajcie, napisz na jakie... Ja dzisiaj też wieczorem nagram chyba podróbę taką skrzynek. Wtedy wam pokażę. Ona jest bardzo fajna. Polecam. Okej. Zagramy jeszcze coś z... Jeszcze coś, trzy gierki. Okej, czyli to jest już dru... to jest pierwsza. Znaczy druga. Okej, czyli razem cztery gierki. Tutaj jest chłop i ja jestem teraz crewmate'em. Gdzie mam jakiś task? Dobra.
Okej, trochę mi się zlaguje. Ciekawe, jak ja tego taska wykonam. Tak, tu trzeba... Aha. I taki task. A tu? O co chodzi w tym zadaniu? Nie wiem, o co w tym tasku chodzi. Zobaczcie. O, ciało. Ile ludzi znowu pozałatwione. Słuchajcie, jeśli chcecie wygrać taki telefon Motorola, to wbijcie, słuchajcie, na mój kanał, zasubskrybujcie. Po pierwsze, <clears throat> polubcie film na um, wszystkie na Konrad Rogalski, zasubskrybujcie i napiszcie komentarz, jakiego byście chcieli, jakie, jaki chcieliście byście telefon, iPhone, może Motorola, Samsung, jaki tam jeszcze jest, um, Huawei. Dobra, trzeba głosować. Skipa, bo nie mam dowodów. Gdzieś mam jakieś dziwne dowody. Okej, więc to jest druga gierka, więc jeszcze dwa gierki. Okej, mobizen, tutaj wszystko działa. Dobra. Dobra, wesoło. Dobra. Teraz gdzie ja bym mógł zaczynać? Tu. A, pójdę sobie coś porobić. Dobra, i się już nie da zamknąć. O co chodzi w tym tasku? U. Kolejne coś ktoś zgłosił. Ten, te, ten różowy. No, dziwne, dziwna sprawa wam powiem. Podejrzana. Hmm. Hmm. Słuchajcie, jeśli chodzicie do szkoły, czy kto mnie teraz ogląda, czy to jest chłopak, czy dziewczyna, nie wiem, ważne, to zostawi łapkę w górę, polu, pol, polubi film, zasubskrybuje i napisze jakiś komentarz. Bo ja nie muszę robić, bo to mój kanał, ale wy musicie. <coughs> Dobrze.
Ale naprawdę powiem wam, super animacja. Co się stanie, jak czas uminie? Zobaczmy, co się stanie, jak czas uminie. Słuchajcie, muszę podładować um, w ogóle tableta. No przepraszam, że się ruszę. No niestety. Okej. Okay. Ja słuchajcie, jeszcze grałam w Among Us, tylko że na tablecie. Dobra. Trzeba by było tutaj jakoś wejść. Nie znowu mnie, mnie prowadzi do tego tasku. Mi się wszystko zacina. Hmm. Dziwna sytuacja. O, fajne. Okay. Mm. Tak to zawsze. To mamy naprawdę bardzo dużo minut. Znaczy sekund. Się wysłowić nie mogę. No co jest? Ja nie chcę. Ja chcę wyjść. Kąt. A to jest na czas? Szybko. No nie, no co za baran. No nie. Ej, zgłoś, niech ktoś zgłosi. Ja, no nie. No naprawdę ciężko. Ciężko jest. Naprawdę ciężko. Dobra. Dobrze. To jest moja trzecia... To jest moja druga gierka.
Dobra, crewmate teraz. No słabo. Tylko że crewmate mają małą wizję. Nie, nie jestem się nad takim czymś. Wszystko zamknięte. No nie. Kurczę, no. Wszystko zamknięte. Tam ktoś biegł. Może ktoś naprawi te światła. No się nie da. Hmm. Jest tu ktoś? <gasps> Niebieski! Niebieski mi na oczach wyskoczył z wenta. I teraz wszedł do tego. Ej, nie, ja naprawdę w szoku. Wszyscy tutaj się mieszczy. Naprawdę. Hmm. Jak wyłączyć tego Mobizena? Dobra. Ale mnie zacina. Teraz wygramy gierkę, a nawet nie wyjdziemy. Nie. No ten niebieski nikogo nie zabija. Tylko troluje. No i wyszedł. Kto się bawi, ten się lepi. Okej. Okej, w końcu można wyjść. Teraz trzeba znaleźć. Znaleźć te światła i naprawić. Naprawdę nic nie widać. Przez to, przez to nic nie widać.
Dobra, mam kartę. Dobra. Zobaczmy, jakie jeszcze mam taski. O nie, nie chcę wychodzić. Mam elektrykalu w reaktorze i nawigacji. Dobra. Dobra. Czy w nawigatorze? Dobra. Dobra. To jest odcinek z kamerką, dlatego że no lubię z kamerką też nagrywać. Już mam chyba, to są dwa odcinki z kamerką. Bo bym musiał to sprawdzić, bo ja nie wiem. Ja kompletnie nie wiem. Okej. Dobra. Okej. Okay. Yeah. Nie chcę powiększyć. Dobra. Wiecie, zagramy jeszcze dwa gierki. Naprawdę, żeby się tak zachowywać, to ja takiego człowieka nie widziałam. Dobra, nie ustawimy na jednego impostora, czemu nie?
Hmm. Jest za dużo osób. Kurczę, chociaż tu. Dobra. Może bym sobie coś zmienił. W końcu nie podoba mi się. Hmm. Co bym tu wybrał? Może coś takiego. No to czemu nie? Jak chcecie, to tu jest kod, więc możecie też klikać w ten kod i do niego możecie też wbijać i do nas i z nami pograć. Chyba tur, tur, turkleak, turkleak, turkleak. Coś się słabo mi czyta. Dobra. Dobra. Okej. Okej. Dobra. No znowu krówny. Dziewczyna nie ma szczęścia. Dobra, gramy. No nie, już od razu wyłączone światło. No jak to jest? Słuchajcie. Jakie mam taski? Będę musiał sobie popatrzeć. Storage, tutaj admin, nawigacją. Dobra, myślę, że zapamiętam. Jak za, nie zapamiętam, to będę tutaj zerkał. Dobra, chyba teraz wszystko zapamiętam. Dobra. No nie. Trzeba mnie uwolnić. No nie. Nie, tam był chyba jakiś um, oszust. Dobra.
Ej, z tym zadaniem to bez problemu mi idzie. Tak, po prostu nie umiem. No co jest? Nie, to jest chyba ten oszust. Mm, Baby Shark. Baby Shark to był, albo Baby Shark mnie zabił. Dobra, zagram ostatnią. Naprawdę, nie jestem zadowolony z tego. A poza tym jest nieładnie. Dobra, ono jeszcze ma odkurza, więc spoko. Hmm? Dlaczego? Dlaczego tak uważają? Chcą, żebym nagrał długi odcinek, czy co? No chyba nie. Dobra. Więc lecimy. Ostatnia gierka. Ale przyspieszenie! Jak to można inaczej coś zrobić? Dobra. Tak chciałem się pobawić. Dobra. Dobra. Let's go. Krowajcik znowu. Zobaczmy, jakie mam taski. U, tutaj już troszeczkę, no więcej tasków jest. Dobra, mamy tutaj kabelki. Dobra. No co za ty. Hmm. Hmm. Skip, bo nie mam dowodu. Hmm.
Dobra. Więc słuchajcie, lecimy tutaj dalej z tym, ale zrobimy. No i przepraszam już. Przepraszam już, ale tak. Chyba pójdę. Właśnie o to chodzi. Robić. Ja się to zrobię. Ja, ja No, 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 mówiłem. No proszę. Damy. O. Nie, wywalamy damy. Nie. Ja chyba nie. Wywalamy damy, bo on jest tylko oczy. Ale ja nie jestem impostorem. Ale może go wywalić, ale ja nie. On myśli, że to Dano. Dano jest. Myślę, że Dano. Dobra. No i! Tak to tylko zamknę. Naprawdę, przepraszam wam za nią. No ale niestety takie wpadki się zdarzają. Okej. Zaraz go muszę wywalić. I, i jeszcze jeden impostor. Jeszcze jeden sobie impostor. Bo go nie wyrzucę. Bo tego nie wiem. No dlaczego mnie? No dlaczego mnie? Dlaczego mnie? No dlaczego? No dlaczego? Dobra, słuchajcie. To, słuchajcie, było na... Słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc do zobaczenia, pa!